Dobra. Hej widzowie, witajcie w kolejnym odcinku i w nowej aktualizacji z tatą oczywiście.
Siemka wszystkim.
No i sobie polecimy na zimę i dawaj tutaj. I w ogóle widzowie, dodali nową grafikę. Mapy skarbów, armaty, te takie pirackie zamki, minigany, tomigany, łuki. No dużo dodali rzeczy, samoloty. Także jest dużo do zwiedzania. Aha, i nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry, suba na tym kanale, żeby się pojawił oczywiście na następny film. A my sobie polecimy właśnie tu, gdzie zaznaczyłem. Aha, i w ogóle dziękuję Epic Games, że mi daliście takiego fajnego skinka. W sumie to styl. No, w sumie to styl. Także dzięki, dzięki. A my... Co?
Grubo.
Ty grywa.
Ja do zamku dolecę. Jakby to było.
Ja też. No tutaj pod spodem, kurde.
Lądujemy.
Pompeczkę mam. Ja mam nową pompę.
Dobrze, dobrze.
Ale dostał, Boże. Biedak. Pum. Pum. Kurde, dobra. I tak zginie. No, wiedziałem. <clears throat> Balony, okej. Dobra, ale na początku to sobie pozbieramy wszystko. Dobra, to też to sobie tak damy. Okej. Wypijemy sobie niebieskie. Niebieskie, niebieskie. Dobra. Lecę już do ciebie. Balka to jest? Leży.
Załatwiłem jednego. To z dynamitu.
O! Aha.
Pierwszy bambik załatwiony.
Ulecz mnie. Ulecz mnie.
No matko boska, no dobra.
Tu jestem pod tobą. Ej, a ja mam nową pompę. Zobacz. Taką. Ale weź mnie lecz.
Jednego.
Ej, mogę ten pistolet?
No.
Dobra, ale to jak mnie uleczysz? Szybko. No. I daj. No bo tu lecą nad nami typy. Flinta, flinta, flinta.
Idziesz tu do mnie, czy nie?
Tak, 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 tak. Masz tego?
Kogo?
Amunicję do snajpery? <gasps> To migana mam.
Synek, ja też mam.
Ej, patrz. A masz tą pompę? Zobacz, taką.
No, mam. Nie, sztucera mam. Sorry, to był sztucer.
O kurde, też grubo.
Uwaga, burzenie.
<laughs>
3, 2, 1. Poszło. Burzenie.
O Boże.
3, 2, 1. I...
Wrzucam też swoje 3, 2, 1. Pum, pum, pum. <gasps> O kurde. Ten PM. On był koks.
Ej, mam leczonko. Chcesz leczonko?
Koks, co?
Chcesz leczonko?
No, możesz dać. Good, good, good. Dobra, wypijemy sobie. Dawaj na lodowe lądowisko. Albo nie.
Czekaj, czekaj, ja tu zbieram.
Gdzieś może na te pirackie te zamki.
Ja idę tam jeszcze sprawdzić, bo tu nie sprawdziłem.
I zium. A na szyby.
Może tu coś jeszcze ciekawego.
Dobra. To sobie wlecimy. O, ammo do flinta idealnie. Się składa. Dobra. Brrr. Okej, tego nie chcę w sumie. Wolę to migana. Okej, big potka. Kurde. Chciałbym to zburzyć. Co tam jest ciekawego?
Czemu? Nie ten.
O! Rifcika mam.
Pistolet mam. Fioletowy. O, rybcik, rybcik.
O! Ała. Leżę.
Serio? O, widzę już nie.
<laughs>
To tu, ej.
Ała, no co jest z tą myszką?
Gdzie ty tam jesteś? Ja mam deskolotkę. Ej, dawaj na te pirackie coś. Na ten piracki zamek. Tutaj jest. Tutaj, gdzie zaznaczyłem, dawaj. Aha. I też mam typów ze sobą. O, no to fajnie. Dostał? 90? Jeden dead. Dobra, lecę. Leżą! Oha. Kolejni. Ja...
Mają cię z daleka. Gdzie oni są?
Nie, chodź tu, no bo oni mogą mnie podjeżdżać.
No to ja ich wykończę, nie? Z daleka.
Nie chodź tu.
Jak zawsze.
A jeszcze wybijemy armatami, bo tu są. Przecież. Kurde. Kurde.
O, defekt.
Dobra.
Mało amunicji.
Ej, masz amunicji do snajperki? No bo ja mam tylko jeden.
No coś tam mam, ale do sztucera, nie? To samo?
A ile masz?
Nie wiem, sztucer mi pokazuje, że mam 24.
Ej, to dasz, no bo ty masz dużo.
Nie mam dużo.
To jest dużo. Jak na snajperkę.
No się oszczędza, to się ma. Prawda, widzowie? Jest!
<laughs> O Boże.
Ktoś tu chodzi. Ups. Chyba będę miał typa.
Dasz mi samo?
Typa mam. Zaraz będę go ładował.
O Boże. Idę.
Jak mi otworzy drzwi, to go ładuję. Jest w domku.
Lecę do ciebie.
Kurde.
Lecę.
Uważaj, gdzieś tu jest ty w tym domku.
Gdzie jest? Kurde.
Tam na dachu łazi.
Poleciałem do zona. Ale w tym twoim domku?
No. O, widzisz, mówiłem, że typik bezczelny.
Ojej, chyba muszę pomóc.
Leży!
A jego kolega z daleka nawala.
Kolega. Żegnaj. Tam tu.
I dawaj na ten...
Jednego kolega.
Tu. Dobra. I dawaj na ten zamek epiracki.
Chowaj się.
Dobra. Idziesz? O!
Załatwili cię? Uważaj.
Ale prawie. Ej, pomóż. Ej, jednego... O kurde! No to jest dot. Mam równe 3 HP. Ale jednego pokonałem, tata. Uważaj, no bo jest na tym zamku pirackim.
Dobra.
Ale musisz mi koniecznie dać amunicję.
Dostał dychę.
Dobra, idę do ciebie.
Ucieka, ucieka.
No jeszcze zginąłem. Pomóż mi. Ej, ulecz mnie. Ja tu jestem.
Gdzie?
Tu gdzie zaznaczyłem szybko. Bo spadłem z wysokości.
Idę, idę. Czekaj, bo on jedzie do mnie. Kurde. Chodź tutaj, niżej, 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 tak żeby przeskoczył.
Poczekaj.
Zabij go. Dobrze. Z powrotem, do strefy, tam była beczka. Aha, bo tu ty uciekłaś? Czemu ty iść? Po co ty tu poszedł? No. O Boże.
Weź moją kartę. I moją pompę może.
Wziąłem, nie?
O, dobra, i leć. Się wybij od może armaty. Albo nie, dobra. Leć po prostu do strefy.
Dobra, Witek, spokojnie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Zaraz zginie.
Tutaj mnie ulecz może. Bierz aptekę. To na pewno.
Może ten, spróbuję wziąć.
On na Fyrus. Dobra, i leć tam, gdzie cię zaznaczyłem. Tam jest blisko, tam mnie możesz uratować, co z tego, że to jest w strefie, ale mamy blisko tam potem. Także spoko. O, na Fyrus. Tylko będziesz musiał mi dać trochę amunicji do wszystkiego.
Najpierw to się trzeba uratować.
Ale nam daje te strefy, Boże. I ulecz mnie tu.
Dobra. Jak tata mnie uleczy, widzowie, to jestem nowy ja. <laughs> No zginąłem, kurde, no bo spadłem z wysokości. Miałem 3 HP.
Leć do strefy może, co?
Dobra, i wywal mi pompę.
Ale nie mamy czasu. Chodź do strefy.
Jestem bezpieczny. To weź mi i daj tą pompę. O, nowy PMik.
Dobrze, kiedy ja ci to mam dać, no?
Nowy PMik. Dobra. Pyk, pyk.
Szukaj sobie tutaj amunicji broni i w ogóle takiego można.
Na początku tutaj mi tą pompę.
Którą? Tu masz tą niebieską. Jesteś tu? W ogóle? Do góry jesteś, nie?
Dobra. Uuu. O, krzaczora mam. O.
Gdzie ty jesteś?
Ubieram sobie tego krzaczora. Tu.
Dobra, nie wiem gdzie ty jesteś, nie będę szukał godziny.
No nie widzisz mnie?
No.
Przecież jestem przed twoim...
Tutaj gdzie ja jestem, to masz ten punkt. Tu masz pompę, gdzie ja stoję.
Dobra. Uuu, Jack Jacka mam.
A, Boże. Teraz strefa będzie.
No, dawaj, już idziemy do strefki. Dobra, tak.
Ale lipa.
Czemu?
Kiepskie bronie mam.
Ja mam nawet dobre. Jakby co, tutaj mam beczkę. I apteczkę i 3 niebieskie. La la la, tra la la la. Trrr. Dobra, widzowie. Może zginąłem, ale co z tego, jak znowu jesteśmy, nie? Nie, tata?
No tak. Tak jest.
No, o, sztucer. Ej, typy nad nami. Ej, daj mi ammo do snajpery. O, na chwilę, bo mam jeden aby. To nie jest do snajperki.
Dobra, to zabierz.
Takie twoje, te, co mi dałeś, tylko że jakby takie podwójne tylko.
No wiem.
Chodź, dojdziemy do strefy i mi dasz. Dobra. I ale kurde, dobrze nam nawet idzie, oprócz tego, że zginąłem, no bo ja nie zginąłem od typa tylko przez to, że miałem 3 HP. Dobra, już mi tutaj daj.
Dobra, już, już. A ty ile masz, Sara?
18.
Okej.
Ja szukam jeszcze broni.
Ej, ale te strefy nam dają daleko, no.
No, bardzo.
Ja już tam lecę, bo przecież... Dobra, ale na początku se walnę beka. Dziękuję w ogóle Epic,
Lecę do strefy, bo miałem ten.
że daliście mi takiego skinka. Mhm. Ale ja już nie zdążę do...
Amunicję tam.
No nie, typa mam.
No leć do strefy, a nie.
No ale nie mogę, no.
Dasz radę z nim, czy nie?
No i ginę.
Lecę do ciebie.
Jeden dead, ale mam... Ale jest drugi, a ja mam 24 HP.
W krzaku jest! Bieg tam za domek.
Pomóż. A jednego pokonałem.
Czekaj, bo widzę gościa.
Nie mogę znowu zginąć, no. To dostał? Lecę. Jest!
Koronka, pięknie.
Yeah! Dobra.
Ty gdzie jesteś?
Tu.
A ty żyjesz! Chodź tutaj, koronkę zabierz, szybko.
O! Korona, szybko. Leć już. Ej, nie chcesz tej rakietnicy?
Wiesz, chłopie.
No bo ty ją lubisz, nie?
No lubię. A, wezmę, no.
No bo to jest ta nowa.
Ja mam bardzo mało życia.
I daj... Dobra, no to Risan. Szybko. Dobra. Zdążysz w ogóle tam dolecieć? Ja mam dwie apteczki, to ci mogę jedną dać.
Nie wiem, widzę typa naprzeciwko mnie, kurczę, a ja mam bardzo mało zielonego życia.
Ja jestem przy tobie.
On tu jest, blisko.
O kurde! Ej, zahaczyłem o drzewo i bym prawie zginął, no. Chodź tu do mnie. Za drzewo chodź, do tyłu. Kolego.
Ja, dobrze, że nie spadłem. Znaczy spadłem.
Dobra, chodź.
O kurde.
Oj, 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 uważaj. Chowaj się. Dobra.
Uciekam.
Dobra, to uciekajmy. Dawaj tutaj na tą piracką. Okej? On leci z nami i ty się chowaj, a ja cię obronię.
Dobra, masz, szybko.
Dobra, ja się leczę, ja się leczę.
Dobra, masz tu niebieskie.
Uważaj na niego.
Kurde, P90. Fioletowy digiel biorę. No okej, okej. Tylko tu nie ma. <gasps> Lotnia! Ja. Dobra.
Widzisz go?
Ja biorę chyba P90, wiesz? No. Nie widzę, wiesz? Nie widzę. Ej, tu mamy te armaty do ucieczki. Ej, tutaj jest zrzut blisko nas. Lecimy?
Dobra. Nie, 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 czekaj, ja się leczę.
Dobra, to P90 jest dobra, ale tam...
Stój na razie mamy ten, jesteśmy tu bezpieczni.
O kurde, no i coś do mnie ładuje z...
Chyba.
Ała.
Ty się chowaj, chłopie.
Z górki, Boże, no. Nie.
Gdzie z górki?
Stay. Widzisz? Chowaj się. Do zamku.
O, widzę, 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 widzę.
Do zamku chodź. Ała. Kurde.
Oj, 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 oj.
Chowaj się, chowaj się. Do zamku. Strzelałem się tam. To jest okazja. I mamy tu strefę. Tylko nie wychodź na pewno z tego zamku, bo tu mamy dobrą pozycję.
Nie, nie. Leczonko jakieś.
Zostaliśmy na ostatnich cztery, tata.
O.
Znaczy, nie, na ostatnich dwóch. Ej, chcesz tą lotnię? Bo ja mam. O kurde. Może być ciężko, bo oni są napoceni. One są na tej górce. Uważaj. Ej, mnie kusi ten zrzut, ale nie ma co chyba, nie?
Nie widzę ich na tej górce.
Ała. Ja bym ich postrzelał tą armatą, ale kurde, boję się.
Ja też mam.
Tutaj, widzisz? Gdzie zaznaczyłem. Ja się chowam do armaty i oni nie będą mnie widzieli. To jest przecież 300 IQ.
Gdzie oni są?
Na tej górce. Ej, ja się schowałem do armaty i oni mnie nie widzą.
Dobra.
Ej, dawaj się wybijemy tą armatą, może. Co?
Nie, nie, nie.
Czemu nie?
Uważaj, on tam skacze na górce.
Ja lecę chyba armatą, tata.
Spróbuję go ściągnąć.
Ej, mamy lecieć tą armatą?
Nie.
Ja wylecę w powietrze. Okej?
No.
Lecę. Ja im robię plecy.
Dobra.
Weź ich zajmuj, okej?
Dobra.
Ała, leży.
No i ktoś mi tu, kurde. Ktoś mi podgląda.
Spaza ma. Ała, ała. Pomóż.
Tam jest u ciebie?
Tak, ale jednego pokonałem i mam żółtego spaza, ale uważaj, no bo jest jego kolega. Uważaj, on ma dobrego cela. Weź, otwórz tego zrzuta. O kurde. Ma snajperkę, także może ci dać headshota.
Uciekam.
Uuu. Lecę z tobą. Jestem. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Na górkę.
Na górkę, na górkę. Gdzie jest jego kolega?
Tutaj jest korona. Widzisz? Tutaj.
Gdzie jest...
A. Chowaj się, chowaj się. Masz tu leczenie, szybko.
Oj, oj, oj.
Pi, pi, pi.
Dobra, dobra.
Pi, pi.
O, strzelaj do niego. Musimy się uzupełniać. Jak nie ja, to ty. Uważaj, tu wchodzi. Dostał 36.
Kurde.
Tu wchodzi, tu wchodzi. Dostał, dostał, dostał. Dostał. Dojeżdżam go.
Dobra, dobra. Jest! Dobra, widzowie, wygrana w nowej aktualizacji, yeah!
Mamy to. Było ciężko, ale się udało.
No właśnie, ja mam już 9 koron, także jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę do góry, suba na ten kanale i widzimy się w następnym materiale. I pa pa!
Siema.